Ja bym chciała, żebyście wy teraz swoimi słowami powiedzieli mi, jak wy myślicie, co to jest niespodzianka.
Niespodzianka to jest, kiedy dostaniesz coś na urodzinach.
Na przykład, co jeszcze można o niespodziance powiedzieć?
Ej, że coś można dostać.
Mhm, co jeszcze?
Nawet kiedy... Nie wiem. Zapomniałam.
Coś jeszcze?
Że można jeszcze dać komuś prezent w Kinder taki.
Mhm, dobrze, ktoś jeszcze?
Kinder taki czekoladowy w ogóle. A kiedy pani będzie nam czytała?
A za chwilę.
Kinder jajko.
Słuchajcie, to skoro właśnie ja jestem tu z wami i jestem pisarką, to wam przeczytam, co Basia, bohaterka moich książek, co ona uważa o niespodziance, co to takiego jest.
Co?
Basia mówi tak. Niespodzianka jest wtedy, kiedy się coś zrobi dla mamy i nie wolno jej o tym powiedzieć. To okropnie trudne. No, ale jakby się powiedziało, to by była spodzianka. Niespodzianki są przyjemne. Na przykład, gdyby mama weszła rano do pokoju i powiedziała: dziś na śniadanie dostaniesz, Basiu, żelki zamiast kanapek, to by była miła niespodzianka. Czasem niespodzianki są nieprzyjemne. Na przykład jak tata zagląda pod łóżko, znajduje tam takiego bardzo starego banana i mówi: a to ci niespodzianka? I wcale nie ma zadowolonej miny. Nie wygląda też, jakby się cieszył, kiedy zagląda do pieluszki Franka, odwraca głowę i mówi: uhuhu, jaka niespodzianka! Zabawny ten tata. Taki duży, a nie wie, że w pieluszce Franka zawsze można znaleźć kubkę. Chociaż kiedyś znaleźliśmy tam plastikowy klocek i wtedy to była dziwna niespodzianka. Słuchajcie, ja wam przeczytałam fragment książki i wy mi powiedzcie teraz, co to takiego jest książka?
Pielusek, pielusek? To czytasz? Tutaj są obrazki albo literki.
Mhm.
A kiedyś mi pani wydrukowała Gucia i wtedy Jedna noga była na żółto, bo pani ją wydrukowała Gucia.
Co można powiedzieć? Co to jest książka?
Książka to coś, co czytamy.
Książka to coś, co czytamy. A jak mówimy, że coś, to co to znaczy? Że to jest zwierzątko?
Nie.
Człowieczek?
Nie.
To co?
Książka.
No ale co? Jak nie zwierzątko, nie człowieczek, to co?
Bajka to jest.
A może rzecz?
To bajka na duszę.
Tak, to jest przedmiot. A czym się różnią przedmioty, rzeczy od zwierzątek?
Ja wiem. Że nie mają jabłek.
Nie mają rogów, a jakby w książce był narysowany byk z rogami, a poza tym książki mają rogi. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery.
One przecież książki nie mają uszu.
Nie mają uszu, no chyba że mają narysowane uszy czyjeś. Czym się jeszcze różnią książki od zwierzątek?
Różnią się, bo dlatego one się różnią, bo zwierzątka żyją, a książka nie żyje.
No właśnie, i teraz tak naprawdę tak jest z rzeczami, że rzeczy nie żyją, a zwierzątka i ludzie żyją.
I nie ma też oczu.
Ale czy książka na pewno nie żyje? Jak ja na przykład czytam, że Basia polewała Franka wodą, to ta Basia żyje czy nie?
Żyje.
Trochę jakby żyje. Więc książka to jest taki magiczny przedmiot, magiczna rzecz, w której są różne żywe istoty. Ona sama rzeczywiście, nie wiem, nie oddycha, nie je, lepiej nie sprawdzać i nie zakładać książki kanapką. Nie chodzi sama, trzeba ją przenieść, ale kiedy czytamy, kiedy otwieramy książkę i czytamy, to wtedy w środku jest cała masa życia. I kiedy otwieramy tę część książki, czyli okładkę, to jest trochę tak, jakbyśmy otwierali drzwi i przez te drzwi dostajemy się do jakiegoś innego świata. Tak, słucham.
Tak jak mój miś Labu i Skype, że mają tutaj w środku schowaną taki głośnik, a potem pod tymi pianami ma
Książka nie ma głośnika i nie ma pian. Książka ma okładkę. Jak otwieramy okładkę, to co jest w środku? Co to są?
napis strony.
Obrazki.
Strony, a na stronach są napisy i co jeszcze?
I
Obrazki.
A jak ja jestem pisarką, to ja odpowiadam za to, że w książce się pojawiają napisy czy obrazki?
obraz.
Nie.
Napisy.
Napisy. A taka osoba, która sprawia, że w książce pojawiają się obrazki, nazywa się ilustrator, bo on ilustruje, czyli rysuje rysunki do tego, co ja napiszę. I kiedy ja skończę swoją pracę, to powstaje właśnie książka. Tutaj jak się rozejrzycie po tej księgarni, to tu jest masa różnych książek. Małe, duże, w miękkiej okładce, w twardej okładce.
Grube.
I nad każdą z tych książek pracował jakiś pisarz, ktoś, kto pisze, albo pisarka. I na końcu pracy każdej z tych osób właśnie powstawała rzecz, czyli książka.
To słuchajcie, to ja odłożę Basię, niech ona się zajmuje problemem sprzątania.
Tanie.
A ja teraz Wam rzeczywiście jeszcze jedną rzecz przeczytam, a potem będzie zadanie dla Was.
Pupa, pupa,
Tutaj są materiały plastyczne i Wy będziecie też twórcami za chwileczkę, przez chwileczkę. Będziecie coś mogli zrobić, a potem pokazać, co takiego zrobiliście. Ale najpierw Wam króciutki, tutaj kolega się pytał, kiedy będzie czytanie, to teraz będzie chwileczkę czytania. I to jest o dziadku, ale nie takim dziadku, który jest dziadkiem Basi, tylko innym dziadku.
Szkoda, że nie można się położyć. I nie ma tutaj łóżka.
Posłuchajcie. Ryś był smutny. To było widać od pierwszego spojrzenia.
Koła.
Czy coś się stało? Zapytał dziadek. Może napijesz się kakao dla poprawy nastroju? Ryś pokręcił głową. Wszystko jest bez sensu, powiedział. Siedział przez chwilę u dziadka na fotelu i patrzył w dywanik. Ja, zaczął nagle mówić, ja chciałbym mieć, zaciął się, ja chciałbym mieć zwierzątko.
To też.
I nagle zaczął płakać. Wielkie łzy spływały mu po policzkach i kapały na bluzę. A Ryś wytarł go rękawem, katar bulgoczący, i zaczął mówić przez łzy. Ja tak bardzo, tak bardzo bym chciał mieć zwierzątko. A mama mówi, że nie mogę, bo ona ma alergię i będzie się dusiła. Ja nie chcę, żeby się dusiła, ale chcę mieć zwierzątko i żeby to nie była rybka! Bo rybki są śliskie, a ja nie lubię śliskich zwierzątek, tylko takie z futerkiem, które można przytulać. No to rzeczywiście okropnie przykre, zgodził się dziadek. Nie wiem jednak, czy wiesz, ale nie każde futerkowe zwierzątko można przytulać.
Nie.
I co z tego? Zawołał Ryś. Na przykład łasiczki nie lubią przytulania, kuny też nie bardzo, no i jeszcze koty.
I nawet tygrysy.
Koty? Ryś uspokoił się trochę, ale zaczęła go męczyć czkawka. Koty lubią głaskanie. Nie wszystkie, powiedział dziadek. Koty lubią przede wszystkim być sobą i nie można ich do niczego zmusić. Ja nie chcę nikogo do niczego zmuszać, ale chcę mieć zwierzątko. Jeżeli naprawdę tak uważasz, powiedział dziadek, mogę ci kogoś przedstawić, musisz być jednak cichutko i nie możesz płakać, bo on jest nieśmiały i nie lubi wilgoci. Ryś wziął dziadka za rękę. Kto nie lubi? I gdzie idziemy? Na poszukiwanie, szepnął dziadek. Szli powolutku przez pokój. Dziadek zatrzymywał się co chwila i nawoływał. Kici, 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 kici. Odpowiedziała mu cisza. Znowu parę kroków i znowu. Kici, kici, kici. Obeszli już prawie cały pokój, gdy nagle spod dziadkowego łóżka rozległo się cichutkie Dziadek uśmiechnął się. No jesteś, powiedział. Podszedł do łóżka i usiadł na nim. Pokazał Rysiowi, żeby zrobił to samo. Ryś nic z tego nie rozumiał. Po chwili zobaczył jednak, że koc na łóżku ugiął się lekko, zupełnie jakby ktoś na niego wskoczył, a potem poczuł, że coś wchodzi mu na kolana i że czyjeś małe łapki udeptują mu nogi. Usłyszał mruczenie, gdy niewidzialna istota ułożyła mu się na kolanach. Podniósł rękę i wyczuł cieniutki kręgosłup, miękkie futerko i sterczące do góry uszy. To jest właśnie kot, powiedział dziadek. Myślę, że przychodzi do tych, którym jest smutno. Mnie pierwszy raz odwiedził wtedy, kiedy odeszła babcia. Obudziłem się w nocy, samotny i nieszczęśliwy, a on był przy mnie. Od tego czasu jest ze mną zawsze, kiedy go potrzebuję. Dziadku, spytał Ryś, a czy myślisz, że on miałby coś przeciwko temu, żeby być też trochę moim kotem? Nie wiem. Dziadek wzruszył ramionami. Mówiłem ci, że koty są tajemnicze. Nie zdziwiłbym się jednak, gdyby dziś w nocy spał w zupełnie innym łóżku niż moje. Tego dnia, gdy Ryś szedł do domu, wydawało mu się, że coś ociera mu się o nogi, a kiedy położył się spać, usłyszał cichutkie mruczenie. Wyciągnął rękę i westchnął uszczęśliwiony. Pod palcami poczuł kocie futerko. Kot podszedł do niego na miękkich, niewidzialnych łapkach i polizał go na dobranoc szorstkim językiem prosto w nos.